Cały czas się światło gasi, what the fuck?
Mi się wydaje, że po prostu powinniśmy stąd iść.
What the fuck, Kasia jest rozwalony miś, ej, co to może znaczyć? What the fuck, Kasia?
Nie wiem, gdzieś tu za nami są cały czas jakieś kroki, Dawid.
Kasia, to było na zewnątrz? Jakaś trąbka?
Nie wiem, idziesz pierwszy. Mamy sprzęt i kamery.
Dzisiaj porozmawiamy o mega przerażającym klaunie. Jest to klaun, którego dobrze już znacie z moich streamów oraz pierwszego odcinka, który o nim nagrałem. Jest to klaun, który prześladuje mnie na moich streamach oraz w moim codziennym życiu. Dostałem jakieś dziwne wskazówki, nie naprawdę co mogę się po nim spodziewać, czego w ogóle ode mnie chce, czy jest taki psychofan, czy jest to, nie wiem, może jakiś widz albo hejter, który po prostu chce jakiejś atencji. Naprawdę, mordeczki, nie wiem, o co chodzi. Tam pokażę dzisiaj jego profil, ponieważ jest to mega mordy straszne. Na dzisiejszym też odcinku chciałem mordy pojechać po prostu na to miejsce, żeby sprawdzić, czy jakieś wskazówki tam się mordy kryją, bo jak dobrze wiecie, nasza gra z tym klaunem stanęła w miejscu. Dzisiaj podczas oglądania tego Instagrama, przeglądu jego Instagrama, chciałem wam przedstawić moje teorie, kto to może być i dlaczego w ogóle to robi. Jeżeli wam się podoba to, co teraz dzisiaj będę robił, ponieważ będziemy jechać na tą miejscówkę, żeby sprawdzić, czy zostaną jakieś wskazówki, zostawcie teraz łapkę w górę i subskrypcję, a my już właśnie lecimy oglądać jego Instagrama. Pokażę wam, co to mordy jest za klaun, bo ten klaun jest naprawdę mega przerażający. Let's go! Dzisiaj chcę udać się na wyprawę, żeby poszukać klauna. Jak dobrze wiecie, pojawił się nowy przerażający klaun, który stworzył psychiczną grę. Cała gra klauna polega na tym, że wstawia jakieś dziwne wskazówki do internetu, tym razem na Instagramie, chce, żebyśmy szukali tych wskazówek razem wspólnie na streamie. Jak dobrze wiecie, przez kilka dni szukałem tych wskazówek z wami na streamkach i nie udało nam się do końca pojechać w te miejsca, które po prostu on nam kazał, żebyśmy tam pojechali. Dlatego właśnie postanowiłem, że na tym odcinku pojedziemy i sprawdzimy te wszystkie miejscówki, o których właśnie on nam mówił, że mamy tam pojechać. Sprawdzimy, czy jest coś tam strasznego, czy mamy się w ogóle czego obawiać, czy ten klaun jest prawdziwy, czy on pojawi się w tych miejscówkach, na których ja dzisiaj będę. Nie będę w ogóle dał znaków na Instagramie, że gdzieś jadę, że coś robię. Nie robiłem dzisiaj specjalnie na tą okazję streama, żeby też on nie wiedział, że ja coś planuję taki odcinek nagrać. Po prostu pojedziemy w te miejscówki, mamy kilka miejscówek, które musimy sprawdzić, ale mordy, jeszcze przed tym, wezmę teraz telefon i pokażę wam, jaki ten klaun ma zdjęcia na swoim profilu, bo one są mega przerażające i mega straszne. W trakcie sprawdzania tych zdjęć powiem wam też o live, który odbył się kilka dni temu z szukaniem właśnie o klauna i o mega dziwnej sytuacji, która się wydarzyła w trakcie tego streama. Więc dobra, lecimy do telefonu, pokazuję wam profil tego klauna, bo jest mega straszny. Let's go. Dobra, właśnie jesteśmy na jego Instagramie i teraz wam przedstawię od początku, jak ta gra się zaczęła. Zobaczcie mordy od pierwszego zdjęcia, które wstawił dwudziestego dziewiątego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I wstawił on wtedy zdjęcie e, z opuszczonej cementowni. My tam wtedy pojechaliśmy, dobrze wiecie mordy o tym odcinku. Wtedy wydarzyła się właśnie mega dziwna rzecz, ponieważ ten clown, sami widzieli, zachował się mega dziwnie, jakoś nie reagował na nasze słowa, po prostu potem się rozpłynął i nie potrafiliśmy go znaleźć. Po tej całej grze, jak to, to widzieliście, bo tu miał zdjęcia jeszcze z piłą mechaniczną, I, I takie w ogóle rzeczy dziwne wstawiał. I po tym wszystkim, mordy, po tym całym odcinku zaczął wstawiać dziwne filmiki oraz dziwne zdjęcia. Na przykład takie zdjęcie, wstawił zdjęcie, gdzie on rozwalone lustro i się w nie wpatrywał. E, ta cała miejscówka, już udało mi się odkryć, e, gdzie ta miejscówka jest, ponieważ byłem tam właśnie na tym streamie, który odbył się kilka dni temu. Tam jechaliśmy szukać po prostu tego klauna e, w jakichś tam okolicznościach przyrody. Pojechałem po namowę widzów właśnie na te wszystkie miejscówki, żeby poszukać tego klauna. Powiem wam tak ogólnikowo, że was nie zanudzać. E, pojechaliśmy tam, odkryliśmy jedną kartkę z napisem Instagram. Wtedy klaun zrobił nam zdjęcie na Instagrama e, w tym samym mordy czasie. Zrobił nam zdjęcie za pleców, więc on cały czas gdzieś tam czyhał za nami, ale on doskonale wiedział, że ja w tym momencie tam się pojawię. On wiedział, że ja tam się pojawię, więc to jeszcze mnie zdziwiło, że takie zdjęcie na Instagramie się pojawiło. No ale mordy, dzisiaj po prostu sprawdzimy sobie. Jeżeli ja pójdę bez żadnego informowania was, że ja gdzieś idę i bez informowania klauna, że ja gdzieś idę, czy on tam po prostu będzie. Mordy, najdziwniejsza sytuacja, która właśnie przeraziła, jest to ten filmik. Zobaczcie, mordy, ten filmik, gdzie... Słuchajcie. I mordy, na dole leży miś. Widzicie tego mordy misia? Dzisiaj chciałem właśnie na odcinku go podnieść. I mordy, na tym filmiku pojawiły się pierwsze współrzędne, które już nam po prostu ujawnił, bo na drugim poście, jak widzicie, no to, to jest tego sześć dni temu ten post. Na tym poście, jak sami widzicie, jest to mordy to miejsce, odkryliśmy to już w ogóle na streamach, w ogóle wpadajcie na stream, bo tam też dużo się dzieje właśnie. Właśnie na streamach to odkryliśmy, gdzie to miejsce jest. Na, właśnie dzisiaj, na dzisiejszym odcinku planuję pojechać tylko w to miejsce, bo to jest jakaś, widzicie, rozległe jakieś, jakieś budynki opuszczone i zobaczymy, co tam mordy jest. Widzowie, od kilku dni gra w ogóle nie ruszyła, nic, nic kompletnie się nie działo, dlatego e, tworzę mordy ten odcinek właśnie, żeby sprawdzić, czy ten cała postać to mordy to nie jest fake, bo to już nie są mordy przelewki. Jak sami widzicie, widzowie, to nie jest jakiś dzieciak, który robi sobie jakąś tam mega śmieszną gierkę z, nie wiem, dzwoniłem do mnie i mówiłem, że I kill you. To naprawdę mordy może być, naprawdę to może być mega ciekawe, też może być zarazem mega straszne, bo jeżeli nam clown coś będzie, nie wiem, zrobi nam coś, że, nie wiem, pojadę tam mordy na przykład będzie mnie ścigał, nie wiem, czego się naprawdę spodziewać. A to widzowie, dzisiaj, w dalszej części tego odcinka pojedziemy zaeksplorować te miejscówki, sprawdzimy, czy coś tam zostawił, już jakąś wskazówkę, czy, czy cokolwiek tam w ogóle będzie, bo jeżeli mordy okaże się, nie wiem w ogóle, czy taki odcinek będzie spoko, ponieważ będę robił go pierwszy mordy raz, taki właśnie odcinek i zobaczymy, co tam się mordy będzie kryło. No, no w sumie, nie wiem, no może będzie ciekawe, może nie z takiego, nie wiem, co mordy w ogóle było, czy to jakieś opuszczone są jakaś huta widzowie, czy to są opuszczone hotele, nie wiem kompletnie mordy, co to jest, ale dzisiaj będziemy po prostu tam szli i to eksplorowali, żeby sprawdzić, clown mordy jest prawdziwy, więc dobra, w kolejnej części mordy odcinka chyba będziemy się już widzieć po prostu no w aucie albo już na miejscu, jak dojedziemy i będziemy się widzieć. No tam na miejscu. Zobaczymy, widzowie, co tam będzie. Let's go. Dobra, właśnie teraz wybieramy się na pierwszą miejscówkę. Jest to miejscówka, którą widzicie teraz. Eee, postanowiliśmy tam pojedziemy, ponieważ clown tam jako pierwszy nas e, powiedział, że mamy tam przyjechać. E, to było pierwsza miejscówka, to opuszczone te bunkry, nie? Kasia tam, tam opuszczone te bunkry, ja cię bunkry, co ja mówię. Opuszczone budynki.
Jest to od nas oddalone około dwa i pół kilometra, więc dotrzemy tam za jakieś dziesięć minut. Dla mordy jest taka, że gdy tam dojedziemy, gdy tam po prostu dojedziemy, to musimy, widzowie, zachowywać spokój. Nie możemy tam się drzeć, bo jeżeli ten klaun na przykład tam czeka, to jak wam mówiłem, nie dawałem nigdzie znaku na Instastory, że gdzieś jadę albo coś, żeby on po prostu nie wiedział, że ja do niego podjeżdżam. Więc jak będziemy już na zewnątrz, po prostu będziemy się widzieć ee, i zobaczymy, co nam przygotował klaun na pierwszej miejscówce. Let's go. Dobra, właśnie dotarliśmy w to miejsce, jesteśmy na tej miejscówce, gdzie klaun powiedział, że mamy tu przyjechać. Tak wam to już mówiłem wcześniej. Jesteśmy, nie wiem, czy to będzie cokolwiek w ogóle widać, bo jest tak mega ciemno. A jakbym latarką naświecił, dobra, w sumie coś tam widać. Jesteśmy na tej miejscówce, będziemy wchodzić po tych wszystkich budynkach i analizować, cokolwiek tu klaun zostaje, mordy. Tutaj mamy te...
A ja nie Ja nie wiem, czy ja tam chcę wchodzić.
Co? Dobra, czy nic nie stanie, to klaun tu nie ma, bo nie powiedzieliśmy, że <laughs> przyjeżdżamy, więc raczej go nie powinno być. Tutaj widzimy, mamy jakiś budynek i właśnie on w tym oknie to nagrywał. E, w tym oknie on tutaj nagrywał, jak widzieliście. O, właśnie dokładnie w tym, nie wiem, czy tam go, kurczę, zobaczycie to okno, ale w tym oknie on nagrywał.
Krzyż widać.
Co?
Nawet krzyż widać.
Który krzyż? Gdzie jest jakiś krzyż?
Tam w trzecim oknie.
W trzecim oknie krzyż widać? Nie widzę, zaraz tam wejdziemy, ubieram zaraz GoPro i będziemy po prostu zwiedzać wszystkie budynki i sprawdzimy, czy cokolwiek nam zostawił ten clown. Let's go! Dobra, jest mega zimno, wam powiem szczerze, chyba z trzy stopnie. A ja nie wiem, co mnie w ogóle pokusiło, żeby tam iść. Jak widzicie, Kasia, weź pokaż, tam jest ta miejscówka i musimy przejść, nie wiem w ogóle jak tak, tak dojść. Czekaj.
No tam są krzaki wszędzie.
Co?
Są wszędzie krzaki.
No właśnie, pa, Kasia, tu są jakieś w ogóle drzwi. No fuck, nie wiem. Nie wiem, czy się ogarnia, powiem ci szczerze, jak coś, to będziemy musieli, nie wiem, jakoś spierdzielać, jeżeli klaun by tu był.
A tutaj?
No właśnie, tutaj powiem szczerze, na początku chciałem sprawdzić to zdjęcie, bo jak sami widzicie, te zdjęcie, które macie tutaj y, pokazane, y, na tym zdjęciu, znaczy to jest filmik w sumie, na tym filmiku ten klaun właśnie był tam, podnosił, jak pokazał jakiegoś misia i tam stał. I chcę zobaczyć, czy cokolwiek tam jest, Kasia. Ty, my tu nie przejdziemy, czekaj, chyba tymi krzakami to musielibyśmy przejść.
Serio mam się krzakami przeciskać?
No chyba tak, Kasia, tymi krzakami byśmy musieli tu przejść, żeby to wszystko obczaić, no bo to jest moim zdaniem jedyna droga. O, tu się jakoś gładko zrobiło. What the fuck. O, ale zimno jest, Kasia. Ale jak jakieś wydeptane.
No właśnie wiem, <laughs> się, się tam boję iść, tu jest pełno krzaczorów.
Zobacz. Co?
Tu jest pełno krzaczorów, zaraz coś wlecę.
Ale ciekawe, Kasia, czy w ogóle... Jaki tu teren w ogóle, tylko Kasia, tu jest pokój iluminatów, popatrz tam. The fuck, to jest Kasia ten teren, ciekawy? Cokolwiek tu może być, nie? Bo to... Fuck, tam coś się świeci, ale nie wiem, co to jest. Jakieś auto. O. Ten miś? Co?
Nie chcę się tu iść.
Kasia, jest ten miś, patrz. Zobacz, jest ten miś. Tu pociąg, Kasia, z daleka! Nie, tam coś... No coś jakby, kurde, stało.
Wygląda trochę jak policja.
Co?
Wygląda trochę jak policja.
Tam?
No.
Nie wiem. Co?
Ej, jest Kasia rozwalony miś. What the fuck, Kasia jest rozwalony miś. Ej, co to może znaczyć?
A to było to okno?
Tak, to jest to okno, zobacz na tym filmiku. Kasia, on w tym miejscu tutaj stał? Rozwalony Kasia miś, to to jest ten sam miś, on nie był dotykany. A coś pod tym... Ja pierdzielę, coś pod tym misiem będzie?
Będziesz to dźwigał?
No właśnie, Kasia, nie wiem, gdzie chcę dźwigać.
Ja bym się bała, to nie, ja bym tego nie dotykała.
Kurde, to jest jakieś obrzydliwe, ty.
Ja bym tego nie dotykała.
Tak, to w ogóle nie chcę... Ło! Ale co jest na tej twarzy? O fuck!
Fuj. Pokaż go.
Kasia, to kurwa bez oczu.
Serio? Ej, to nie ma oczu.
Kasia. To jest kurwa bez oczu, rozumiesz to? To zostaje coś takiego?
<laughs> Nie wiem.
W środku tego lasu?
Jeszcze bez oczu.
Są wydrapane oczy, Kasia, co to może znaczyć? To jest coś, klaun może nam coś chciał przekazać w tym momencie.
To znaczy, że powinniśmy stąd jak najszybciej iść.
Wiesz co bym zrobił jeszcze? Ja bym wszedł może do tego budynku ostatniego. Kurde, czekaj, weź trochę oddalmy. Kasia, mamy te oczy wydrapane, musimy to jakoś zapisać, musimy to jakoś zapamiętać, że wiesz, żeby to była jakaś wskazówka. Chodź, zobaczymy do tego. Do tego budynku, zobaczymy, czy w środku coś jest. Ej, to jest kolejna fotka, Kasia, to jest ten pentagram.
No.
To jest ten pentagram, to jest ta kolejna fotka, rozumiesz to?
Autentycznie boję się tam iść.
Ale Kasia, coś się może stać.
Autentycznie boję się nawet wchodzić do środka. Jasno to to bardziej przyjaźnie wygląda.
Ale nagrywaliśmy filmiki, nie?
No ale skąd wiesz, że tutaj czy...
Patrz, Kasia, jakiś znak tutaj jest.
Się...
To jest jakieś auto.
No jest auto jakieś.
Ale po co to auto stało?
No nie wiem, klaun ma auto.
Co?
Przecież klaun ma auto.
Patrz, Kasia, jakiś znak jest. Kasia, on tędy nie przechodził, ten klaun?
To właśnie chyba tędy.
To nie była ta miejscówka, gdzie on przechodził? A ja statkiem, what the fuck? A ja statkiem piękny. No coś... Tak, to jest to miejsce i w tym budynku.
Pamiętam.
Myślałem, że on w tym budynku jakieś Kasia takie właśnie zdjęcia robi czy coś. What the fuck, Kasia, to... Słyszysz coś, jakiś dźwięk, jakby coś, coś rozpierdzielał?
No słyszę właśnie, ja się tu boję siedzieć.
A myślisz, że pojedzie wchodzić do budynku?
No patrz, tu jest wszystko rozwalone coraz bardziej.
Ty, ale Kasia, była może jakaś... Co to jest? To jest krew?
Nie. Nie.
The fuck?
Nie wiem.
Ty, Kasia, to jest krew?
Nie wiem, czy to powinniśmy w ogóle wchodzić.
The fuck?
Pełno szkła.
Czekaj, Kasia, no normalnie wejdziemy. Zobacz. Wow. Kasia, w tym wejściu też był filmik?
Tak.
Ale tu było.
Jesteś pewien, że tu powinieneś wchodzić?
Kaja, tam jest to lustro.
Gdzie?
Kaja, tam jest to lustro, gdzie ten klaun widzisz?
O ciu.
What the fuck?
Faktycznie.
O, tu wszystkie szyby porozbi...
Wow, a teraz?
A patrz, tu jest ten pentagram sześć sześć sześć. I to jest to lustro.
To jest jakoś dziwnie jasno. Czy się coś świeci?
O, co to? Window. O, co tak tu jasno jest, Kasia?
Nie wiem, wali tutaj jakąś kredą.
The fuck?
Krzyż odwrócony.
Jaka tu przecież ewidentnie jakieś znaki klauna tu są. The fuck, patrz. Ta dziarka po tyskim?
A co jak ktoś będzie tutaj spał?
Nie no, to, to właśnie obserwujemy. The fuck?
Co to było?
Co jest z nami? The fuck? Halo? Ktoś tu jest? Halo? What the fuck, Kasia?
Nie wiem, gdzieś tu za nami są cały czas jakieś kroki, Dawid.
Halo?
Dawid, no tam!
Na tym pokoju słyszałaś?
Za mną!
Halo? Ej, Kasia, what the fuck? W tym pokoju gdzieś.
Nie wiem, Dawid, ja cały czas słyszę za nami to wszystko.
Kasia, w tym pokoju były jakieś kroki, what the fuck?
No tam nie powinniśmy wchodzić, Dawid.
No czekaj, no przecież trzeba sprawdzić, czy to jest jakiś fake.
No ale patrz, tu jest wszystko rozwalone.
Fuck?
Jest czy nie?
Co?
Jest czy nie?
Tu nikogo Kasia nie ma. What the fuck, to gdzie był ten dźwięk? Ale słyszałem... Co to było? Słyszałeś?
Co to jest? Dawid.
What the fuck?
Nie.
Co to było?
Nie powinniśmy tutaj być, Dawid.
Kasia, to było na zewnątrz? Jakaś trąbka?
Nie wiem, idziesz pierwszy.
Fuck, czekaj.
Mamy sprzęt i kamery.
What the fuck, Kasia, po...
Co?
Co to jest? Widzisz go?
Dawid, kurwa.
Kasia, co tam robisz w budynku jesteś? What the fuck? Ej, Kasia...
Zgasło coś.
Kasia, to tak bliżej jest, what the fuck, Kasia, musimy... Ej! Kasia, chodź, kurwa, Kasia, chodź szybko stąd, what the fuck? No Kasia, patrz, tam patrzy, co jest? Ła! Ła! Kurwa, Kasia!
Szybko!
Ja pierdolę!
Uciekaj!
Skąd ten klaun się...
Uciekaj!
What the fuck, skąd ten klaun? Kasia, popatrz! What the fuck? What the fuck? Co będziemy robić?
Co to? U uciekł?
Co jest za psychol?
On uciekł?
Kasia, to jest chyba jakiś dzieciak!
Nie wiem. Co to było?
Pa, pa, pa. Patrz, widzisz go tam?
Siedzi tam.
Patrz, on...
Nie widać, nie widać go.
Kasia, on w krzakach tam się kryje.
Nie widać go. Widzę go.
Kasia, on coś opuścił. To powinniśmy Kasia zrobić, to jest chore jakieś.
Nie wiem. Nie, mi się wydaje, że powinniśmy po prostu stąd iść.
Kasia, on tu się pojawił całą trąbka w ogóle i skąd by...
A co jak on nam coś zrobi?
Ale skąd akurat wiedział, że my tu w ogóle będziemy, ty?
Nie wiem.
Nie dawałem znaku, to tu śniał przez dwa dni.
No siedzi tam cały
Kasia, widzę, że on patrz, on co tu nas siedzi.
Ale nie widać go na kamerze, ale on tam siedzi cały czas.
Jak go nie widać, Kasia?
No nie widać go na kamerze.
Mama?
Nie widać, nie widać. O, czekaj, czekaj. No siedzi za krzakami, daj.
Kasia, on coś upuścił, chodź tam zobaczymy.
Nie, my nie powinniśmy tutaj siedzieć, stać tutaj tak.
Kasia, cały czas się światło gasi, what the fuck?
Mi się wydaje, że po prostu powinniśmy stąd iść. Dawid, my za niedługo lampy, lampy stracimy. Nie będzie światła w ogóle. On jest nienormalny, Dawid.
Kasia, on jest jakiś chory, what the fuck, ej!
Ale nic nam nie robi.
Tak samo jak pamiętasz w odcinku pierwszym, tak samo Kasia było. Yy, cały czas nas niby chciał atakować, a on cały czas gdzieś uciekał, widziałaś to, pamiętasz, nie? Że on cały czas, wiesz, że chodził i nas nie atakował.
No. To jest psychopata, on siedzi w krzakach.
Właściwie w krzakach to też widać, patrz, what the fuck. Co ty chcesz ode mnie? Patrz, Kasia, ktoś opuścił. Patrz, widzisz go? Patrz tam. W krzaku, widzisz go tam?
Światło miga, jest, widać taką kropkę. Jest, siedzi tam.
What the fuck? I Kasia, on śpiewał, on jest psychopatą! Kasia...
Nie powi- nie po...
Co?
Nie powinniśmy tam iść.
Kasia, nie podnosimy tego gówna od niego?
A to jest... To jest od niego?
Co to jest? To wygląda jak jakiś nabój, Kasia, do czegoś.
Wygląda jak trąbka, to jest jego trąbka, Dawid. Dawid, to ja słyszę cały czas jakieś kroki za nami.
Ja też, Kasia, wszystko zrobię, jakieś kroki, gdzie jest cała latarka cały czas gaśnie, what the fuck, o co tu chodzi? Jest jakieś chore chyba.
A nie powinniśmy tutaj sami siedzieć, Dawid, a...
O, patrz, tam jest, tam jest, tam jest frajer.
Tym bardziej... Gdzie? Gdzie jest? Gdzie jest?
Tutaj, Kasia, chcę jego twarz poznać, what the fuck, Kasia, chcę...
Dawid, chodź, bo ja się boję, naprawdę.
Nie, chcę jego twarz poznać. Gdzie on jest?
Nie, nie.
Tam za róg się schował.
Nie, Dawid, Dawid, proszę cię.
Kasia, daj mi coś, trzeba go walnąć czymś.
Lampa, lampa mi gaśnie.
Daj, daj. Jakiś głazek, Kasia, walniemy go w łeb.
Nie, no Dawid, nie powinniśmy tu...
Gdzie on jest? Gdzie jesteś?
Dawid!
Gdzie jesteś? Pokaż się!
No, Dawid!
Pokaż się, gdzie... Ło! Kurwa!
Co?
Gdzieś tu był! Kasia, what the fuck?
Nie wiem, Dawid, my nie powinniśmy tutaj stać. No, idź, chodźmy stąd.
Gdzie on jest? Dlaczego?
No przecież, no jak ty, ale co, jak on ci coś zrobi? Jesteśmy sami.
Ale Kasia, tego nie ma, no popatrz!
No to gdzie przecież on tutaj wszedł?
No przecież on tu był! What the fuck, Kasia go nas obkrążył?
Lampa mi gaśnie, Dawid.
Kasia, tak go nas obkrążył?
Nie wiem, chodźmy stąd, proszę cię. To nie jest warte tego, żebyśmy tutaj coś, żeby nam się coś stało tutaj w ogóle.
What the fuck, Kasia, no fuck!
Dawid, lampa!
Weź, Kasia!
Zostaw, chodźmy stąd.
Weź, p***amy stąd, what the fuck? Patrz, jest tylko część... Kasia! Nie, mamy stąd. Patrz, kurwa, to chore. Ja wyłączę kamerę, Kasia.
Wyłączę.
What the fuck? Patrz, zakameruj go.
Nie widać.
Kasia!